Muszę się wam z czegoś wyżalić. To, że ja nie lubię niepewności, to ja wiedziałam od zawsze. Od zawsze, kiedy tylko zaczęło się robić w moim życiu cały czas niepewnie właściwie było. Cały czas było chaotycznie i nauczyłam się bać niepewności. Zawsze dla mnie niepewność oznaczała coś bardzo złego, bardzo dramatycznego, bardzo coś, bardzo po prostu coś złego. Ja teraz, w wieku dwudziestu dziewięciu lat, mnie wy-, wyprowadza z równowagi nawet taka zabawa jak fasolki wszystkich smaków i testowanie smaków. Mnie to stresowało. To, że brałam tą fasolkę do buzi i czułam niepewność, jaki smak wylosuję, wprowadzało mnie w taki stan mocnego spięcia. Ja wiem, że, że to jest takie stresujące i w ogóle, że nie wiadomo, czy się wylosuje żygi, czy gluty, czy może jeszcze watę cukrową, ale to mnie tak wyprowadzało z równowagi, że ja naprawdę zaczęłam czuć w ciele, e, że jestem na prostej drodze do ataku paniki. Przez głupie fasolki wszystkich smaków. Więc jeżeli też przechodziliście przez swoje życie w chaotyczny sposób, nauczyliście się, że niepewność to tylko i wyłącznie wszystko, co złe, to jestem na tej samej drodze i czuję was. Czuję to, co czujecie i wiem, jak to bardzo, jak to bardzo utrudnia życie. Ale dobra wiadomość jest taka, że im częściej coś powtarzamy, tym mniej przestaje to być niepewne i tym bardziej się tego uczymy. I czasami jest tak, że po prostu musimy zrobić przynajmniej ten jeden krok do przodu. Mimo tej niepewności, mimo tego, że się boimy, ten jeden mały krok może poszerzać właśnie tą skalę strachu, w sensie poszerzać skalę odwagi wobec tego strachu. Więc najtrudniejszy jest pierwszy krok, a potem, a potem chyba już leci z górki.